Do you know how the world began? How God created it by hand? From mighty mountains to the raging sea, to every leaf on every single tree. It's in the holy book. Just open up and take a look. It's a story for young and old, the greatest story ever told. So lend an ear and you will hear the greatest story. The greatest story.
Na tyłach pałacu faraon ponownie zmienił zdanie.
But back at the palace, the Pharaoh had changed his mind again.
Byłem głupi, że pozwoliłem im odejść. Kto wybuduje nam piramidy? Kto będzie uprawiał nasze ziemię? Kto będzie mnie wachlował, jak zrobi się gorąco? Musimy ściągnąć Izraelitów z powrotem. Przygotujcie mój rydwan.
In the meantime, the Israelites had reached the Dead Sea.
W międzyczasie Izraelici dotarli nad Morze Czerwone.
Moses, look behind us!
Mojżeszu, goni nas armia faraona.
The Pharaoh's army!
They'll be here soon.
Będą za chwilę.
Oh no!
Moses, what have you done to us?
Mojżeszu, co nam uczyniłeś?
We would have been better off living unhappily in Egypt rather than dying here in the desert.
Lepiej nam żyć nieszczęśliwie w Egipcie, niż umierać na pustyni.
Don't be afraid.
Nie bójcie się, Bóg nas obroni.
God will protect us. Don't hurry, Moses.
Bez pośpiechu, Mojżeszu, odpocznijcie tej nocy.
Rest tonight. Tomorrow morning, raise your hand and stretch out the staff over the sea.
Jutro z rana podnieś swoją rękę i rozciągnij laskę nad morzem.
It will part, and you will be able to go through on dry land.
Rozdzieli się, a wy będziecie mogli przejść wzdłuż przez suchą ziemię.
Zatrzymać się! Zostaniemy tu do rana. Potem ich pojmiemy.
And when morning came, Moses stood by the sea and waved his hand over the waters.
A kiedy nastał poranek, Mojżesz stanął przy morzu i wzniósł rękę nad wodami i morze się rozstąpiło, tak jak obiecał Bóg.
And the sea parted, just as God had promised. Come on, follow me.
Idźcie ze mną. Za nimi. Są znów za nami, co mamy robić?
Here they come again. What are we going to do?
Just wait.
Po prostu zaczekać. Wtedy zapadło się na egipską armię i powstrzymało ich.
Then the sea fell upon the Egyptian army and stopped them. Thank you, God, for saving us.
Dzięki Ci, Boże, za uratowanie nas.
The Israelites passed through the Sinai desert on their way to the land of Israel.
Izraelici przeprawili się przez pustynię Synaj ku ziemi Izrael.
When they were hungry, God sent them food.
Gdy byli głodni, Bóg zesłał im jedzenie. Matko, patrz, co to jest?
Mother, look! What is it?
It was sweet, tasty bread that God had sent to feed the people.
To był słodki i pyszny chleb, który Bóg zesłał na lud, by ich karmić.
The Israelites called it manna, which meant, what is it?
Izraelici nazwali to manna, czyli co to jest?
When the Israelites were thirsty, God sent them water.
Gdy Izraelici byli spragnieni, Bóg zesłał im wodę.
I want milk instead.
Ja to chcę, mleko!
When the Israelites reached Mount Sinai, in the middle of the desert, they set up camp near the foot of the mountain.
Gdy Izraelici dotarli do góry Synaj, która znajduje się pośrodku pustyni, rozbili oni tam obóz, niedaleko stóp góry.
It was time for God to give the people his laws.
To był czas dla Boga, żeby dać ludziom swoje prawo.
What is happening, Moses?
Mojżeszu, co się dzieje? Czego Bóg chce?
What does God want?
God is calling me.
Bóg mnie wzywa.
I am sure he has great plans for us.
Myślę, że Bóg ma dla nas wspaniały plan.
I must go ahead.
Muszę tam pójść sam. Mojżesz wspiął się na szczyt góry.
And Moses climbed to the top of the mountain.
I am ready for
Jestem gotów.
I have rules
Mam zasady, które chcę dać ludowi izraelskiemu.
If they follow them, I will protect them.
Jeśli będą ich przestrzegać, będę ich chronić.
Chisel out two stones and I will write them down.
Przynieś tylko dwie skały, na których wypiszę prawo.
Always respect your father and mother.
Zawsze szanuj ojca i matkę. Nie zabijaj nikogo, niczego nie kradnij.
Do not kill anybody. Do not steal anything.
Bóg dał wiele więcej praw i powiedział Mojżeszowi, jak ma zbudować świątynię, gdzie Izraelici mogliby się modlić do Boga.
God gave many other laws. He also told Moses how to build the home of worship where the Israelites would pray to God.
Bóg powiedział też Mojżeszowi, że wszyscy powinni odpoczywać siódmego dnia, tak jak Bóg zrobił po stworzeniu świata.
God also told Moses that everybody should rest on the seventh day, just like he did when he created the world.
Thank you, God.
Dzięki Ci, Boże. To jak Mojżesz pozwolił Izraelowi wrócić do ziemi ojczystej z Bożą potęgą i świętym prawem, które nazywa się Dziesięć Przykazań.
And this is how Moses led the people of Israel back to their homeland with the power of God and his sacred laws. These laws are called the Ten Commandments. Throughout the long journey, God helped Moses guide the Israelites home.
Przez całą długą podróż Bóg pomagał prowadzić lud izraelski Mojżeszowi.